No, tak wygląda maszyna z zewnątrz. Tak wygląda kontener, który ten gościu położył. Szaszka jest cała, jak widzę. No minimalnie tam jakieś uszkodzenia ma. No ale generalnie kontener i ciągnik zaraz też pokażę. No to jedna wielka tragedia. Gdzieś o ziemię przypieprzył i to ostro, bo tutaj jest kupę ziemi na tym kontenerze widzę. Na ciągniku zresztą też. I tu jest nasz załadowany, rozpinamy się, żeby opony powymieniać. Tam jest nasza maszyna, którą jeździliśmy. Ona już, powiedzmy delikatnie mówiąc, się nie nadaje. Znaczy nie, to on chyba jej nie będzie robił. Pewnie tylko jakieś części powyciąga, jakie się da i tyle. Fajna była, no ale... Tak więc no, od kierowcy strony ją położył na ziemię. Cała kabina ściągnięta jest. Błotnik trochę. Jakiejś może ogromnej tragedii tu. No nie, no trochę było jednak. Generalnie powyginane, no. Nie jest roztrzaskana, tylko powyginana mocno. A oponki? No raczej szału nie ma. Znacznika też tu nie widzę, więc były nalewane prawdopodobnie. No ale lepsze niż te nasze sliki. Przód też ładny jest, no ale tyle. No i tak to wygląda, nie za ciekawie. Przykryta, bo deszcz pada. Pozdrawiam.